Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj 100 player picków na FUTTIES. O, my zaczynamy w ogóle jakąś ciekawą kartą specjalną. Moi drodzy, napiszcie, co wam poleciało najlepszego z pika FUTTIES, a dzisiaj jeszcze będzie, słuchajcie, drugi odcinek na głównym kanale, gdzie rozpoczynamy serię z PLKD, czyli przejęcie klubu DK United. Z uwagi, że Damian, słuchajcie, wyjechał do Ustki na wczasy, to my będziemy się opiekować jego kontem w najbliższym czasie, a wy będziecie mogli śledzić poczyniania, <laughs> co ja gadam, na właśnie głównym kanale, także wbijajcie na główny kanał, tam będzie odcinek z pierwszego dnia. No to lecimy, moi drodzy, 100 piczków przed nami, czy na 100 pików jesteśmy w stanie trafić jakiegoś potężnego FUTTIES? Zobaczymy. Na początek Frankowski, pierwszy walkout, ale to nie jest to, co chcemy. Chcemy coś zdecydowanie większego. Miś Lukaku, to też nie jest to. To też nie jest to. Ale jest ikona. Claude Makelele 88. Po tym Makelele mamy Parejo 8-6. Tutaj foderkowo widzę sympatycznie. W ogóle jakie to są foderki, że można było zrobić 100 pików. Ja powiem wam. Virgil van Dijk. Ja aktualnie robię 10 pików. No już potem trzeba szukać tych kart rzadkich foderków, bo się no już robi problem i pustki, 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 pustki. Camavinga 8-2. Szukamy dalej. Uuu, jest totsik, takie totsiki mile widziane, mile widziane. Z uwagi, że teraz ta wartość i potrzeba totsa czy informa jest na wysokim poziomie w tych różnych SBC. Zresztą w sumie co roku tak jest i te ceny potem pod koniec windują naprawdę wysoko. Okej, tutaj Rodriguez. No to wszystko jasne, jak tyle paczek za duple. Pani Reiten 88. Po pani Reiten wjeżdża Eriksen. Okej. Szukamy dalej, szukamy FUTTIES, Erin Dzeko. Cyk. No i jedziemy dalej. Tutaj Bernsik 89. O mój Boże, Miś Lukaku, bez historii. Ale czy będzie lepsza historia? Na razie. Na razie jest jak jest, jest jak jest. Nie ma szaleństw. Pani Letissier 88. Karty specjalne. Ciekawe, ile FUTTIES, widzowie, obstawcie, ile FUTTIES poleci. Nie da się FUTTIES z tego. Ale serio się nie da? Czy mówisz tak... Bo teraz nie wiem, czy to jest serio, czy nie, że tutaj FUTTIES nie lecą. Nie no, muszą chyba lecieć. A, pod kątem tego, że masz pecha. Okej, dobra, już się przestraszyłem, że z tego serio nie leci FUTTIES. A ile Luson na FUTTIES zrobiłeś już pików? Jak ja otwieram... No to właśnie, no, pomalutku trzeba. Zaraz będzie boom. Panie Ulenek, Ulany, Ulanek, Ułamek. Z 400... O kur... Czekajcie, chłop 400... Czekaj, haler już braliśmy. 400 pików, dobra.
Pani Cascarino. Kostic. Uuu, Kevin De Bruyne. No pod tym kątem znowu dzisiaj duplikatów nazbiera. I będzie co robić. Mi 4 razy Sancho wyleciał. A teraz widzowie, jaki jest najlepszy sposób na farmienie kart i robienie ciągłych pików? Bo tak sobie kminię pod kątem konta PLKD. Jak to rozruszać? O, jest Midtjylland Nils. Czy te... Wow! Kilku to ty? Co jest? Ej, Klaudka jest w łazience, jestem tu, a telewizor nam się włączył. Jakim cudem? Se jaja robisz, czy to serio się włączyło? Oho. Ale jaja. To PLK Damian, no nieźle. Ale on jest w ustce. A co się włączyło w ogóle? Spotify? What? Nie mamy telewizora w łazience. Putellas 9-2, a ona jest FUTTIES. Czy to może być błąd? Nie, nie, nie. Bo ta Putellas też leci z tych kart gorszych.
Look, I'm trying to talk to the people that want to talk to me back. Have a real conversation without all the attack. You always gave me the pass, you never took without ask. Never the tit for the tat, now that's a friend of the max.
W ustce masz ciocię? Oho.
You were always like that though.
Ej, dobra, to jest koniec. O kurde.
Every in-town show.
Ty, no to na 50 pików żadnego FUTTIES, widzowie. Na 50 żadnego FUTTIES.
Good vibes, Pala Santo.
No dobra, ruszamy z ostatnią 50. A potem chyba jeszcze będą piki 85 plus. Z tego, co tam Ludson mówił. A i żadnego duplikatu nie było. W każdym piku jakiś duplikat, a tutaj 3 i 3 bez duplikatu. Not bad, not bad. Where is FUTTIES? Jak otworzę nosem, to wypadnie FUTTIES. Dobra, to już teraz wiem. Dzięki Liso za pomoc. I uwaga. No speak. No i proszę zbanować Lisowskiego na 48 tysięcy godzin. Oczywiście żart, żart, spokojnie, spokojnie. Ale już wiemy, że trzeba uważać tutaj na polecenia pana Lisowskiego. Tyry, ty, tyry, tyry. Grzesiu Kobel, 8-7. Śpiewaką. Za koniec ustki idę szukać PLKD. Oho. Biedny Damian. Znaczy, ale fajnie, że go fani szukają. Kingsbury, 8-4. Musisz otworzyć nosem i udawać filharmonię. To niezła filharmonia. Ty spocony Rysiu. Skąd ty masz takie karty? Ty lepiej powiedz.
Nie no. Naprawdę średni drop, trzeba się poważnie zastanowić nad robieniem tego. Znaczy nie, no bo no generalnie wiadomo, można to farmić, bo te foderki cały czas tutaj walkouty, nie walkouty przychodzą, wracają i potem przepalasz na te wymiany, robisz, otwierasz i tak dalej. No ale generalnie te piki są turbo słabe, no bo nie oszukujmy się, jesteśmy gdzieś na etapie, nie wiem ilu pików, ale już gdzieś 75 myślę, że jest otwartych i na 75 pików żadnego FUTTIES, nawet najgorszego, żadnej ikony FUTTIES, no Makelele był, tak? No ale to chyba Makelele to nie jest nasz cel. Ty zrobiłeś 100 i 63 walkouty, 3 FUTTIES w tym, okej. Pyza, 200 pików na live'a, o bratku, okej. Twoim celem jest Smith. O. Cel sobie można mieć, tak? Ty zrobiłeś 32 toty. No i to jest właśnie drop dzieciaczka tak zwany. <clears throat> Ja tego Baresiego w ogóle też się natrafiałem sporo. No ale, no to chyba nie to. Sometimes. Luis. Siema Grzechu, witam gracza. Pani Ból. Boże, co chwilę jeszcze ten Modric leci. Wijnaldum. Wow! Jest i Jadon Sancho. Ale wiadomo, że nie jest warty wiele, ale po prostu się podjarałem po 100 pikach, że wleciał to FUTTIES. <clears throat> Czyli się da, okej? Da się? Da się. Ty, ty, ty. Sometimes. Ty, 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 ty. No dobra, Oyarzabal. <clears throat> Nie Ulanak, nie, ale trochę na nich zarabiałem, no. Uuu, to TSN jeszcze. FUTTIES to TSN, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Pani Freigang. A gdzie te piki? Aha, dobra. To chyba będą te piki 8.5 plus to jak zrobimy jeszcze jeden restart. Ile jeszcze będzie live? No ten live będzie jeszcze 10 pików. Trwał. Uuu, Yaya Toure Hero. Tyryry. I widzimy się jutro na kolejnej to transmisji.
Zakaria. I tylko odpaliła. Oho! A tam będzie chyba FC dzisiaj grane. Ale to chyba na dwa pady tylko będzie grała. Otwieramy pika 82+. Plus. Milito 90. <laughs> Widzowie, ratujcie. I piki 85 plus. Zobaczmy, co tu będzie. Maitland Niles. Trzy duple w ogóle. Patrzymy, co będzie w drugim. Jest Syle. I pik numer 3. Marquinhos. I tym samym dziękuję wszystkim za transmisję.